Witam, przychodzę z kolejną pracą, taką troszeczkę jesienną. Udało mi się skończyć album, który będzie dla mnie, więc naprawdę ewenement. I ten album jest zrobiony na bazie papierów z Actiona. Bazę przygotowałam samodzielnie. To jest wymiar piętnaście i pół na dwadzieścia chyba jeden i pół. A natomiast środek to jest piętnaście na dwadzieścia jeden. Już nie ma tych połówek. Ozdobiłam okładkę papierem właśnie z Actiona dechy. Ten czerwony papier również jest z Actiona, natomiast dekoracje pochodzą z mm, Life Stories? Nie wiem, czy nie mylę tej kolekcji. Teraz zobaczę sobie. <laughs> Nie, Dear Diary. Tak, drogi pamiętniczku. Tak, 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 tak. Bo tutaj był ten kominek. Na okładce jest duża kompozycja z kwiatów, która została przeciągnięta glossy accent, niektóre, niektóre elementy. I jest też karta z kolekcji z kominkiem. I znowu tutaj użyłam tutaj użyłam chyba też tego glossy accent, o ile dobrze kojarzę. Brzeg jest wyłożony taką błyszczącą okładziną, którą kupiłam w Actionie. Ona, myślałam, że będzie mi się nadawała do wycinania nazw, czy album, czy jakichś literek, ale jest niestety za cienka i nie sprawdza się. Natomiast rewelacyjnie sprawdza się do okładania, do, jako okładanie brzegów, bo jest naprawdę bardzo wytrzymała. Ok. Nie, album nie ma żadnej wstążeczki, jeszcze się nie zdecydowałam, na co chciałabym to zawiązywać. Możliwe, że będzie to jakaś fajna gumka, bo też ostatnio nabyłam trochę gumek. I pierwsza okładkowa strona to jest strona z kieszenią, to wycinałam z wykrojnika na zasadzie spróbowania i chyba już więcej nie chcę tego wycinać. Natomiast tu znajduje się taka książeczka składana z kartą z kolekcji i ta książeczka jest na pięć zdjęć w formacie, wydaje mi się, że dziesięć na piętnaście. Tak, dziesięć na piętnaście, bo album jest na tyle duży, że spokojnie te zdjęcia wejdą. To jest zwykła strona, która ma tylko i wyłącznie miejsce na zdjęcie oraz niepodklejony do końca element dziesięć na piętnaście i ma też te mm, Te dzióbki do zahaczenia zdjęcia, ale mam nadzieję, że nie będą wykorzystywane, bo dosyć ciężko wchodzą. Jakoś tak nie za bardzo. Możliwe, że je podklejam bardziej. Jest to dla mnie, więc tak naprawdę sobie wymyślę. <laughs> Będę w stanie coś wymyślić. Ok, kolejna strona to jest boczna kieszeń, w której jest jedna czysta mata, taka pojedynczo nieoklejona i jedna jest jednostronnie oklejona. Oraz druga strona z kieszenią, gdzie jest książeczka. A nie, jednak mata. To jest mata, ale myślę, że do tu wrzucę książeczkę, bo jest bardzo dużo miejsca. Karta z kolekcji podklejona białym, kraftowym, nie kraftowym, białym grubym papierem. To jest trzysetka. Robię z trzysetki, ale myślę, że kolejne już kupię troszeczkę mniejsze. Papier jest satynowany, naprawdę bardzo ładny, natomiast przy kilku warstwach no, zaczyna się robić problem. Ok, tutaj mamy klapkę na magnes i jest miejsce na osiem zdjęć, jeżeli tutaj będą przyklejane. A na drugiej stronie jest klapeczka. Pod klapką mieszczą się dwa zdjęcia. Ten papier jest tak piękny i ozdobny, że już nie, nie kombinowałam, żeby coś więcej dodawać. Dziurkacz brzegowy, tym razem bardziej delikatny. Kusiło mnie, żeby użyć mojego ulubionego, ale, ale wszystkie inne też są fajne. I oczywiście podklejone elementy, przyciągnięte glossy. Kolejna strona to jest książeczka, ale tym razem taka potrójna i na mniejsze zdjęcie dziewięć na piętnaście. Okay. Sznurek jest podwójny, więc trzeba ładnie wycelować. Myślę, że tutaj również jeszcze coś poprzyczepiam. To będzie wykończone bardziej, bardziej, bardziej elegancko. Ok, kieszonka, w której są, są yy, przepraszam, karty. I to jest kieszonka podwójna, czyli tu włożyłam mniejsze, a tutaj większe karty, tak aby zmieściły się aż do samego spodu. I kolejne elementy z Dear Diary, glossy akcent. No i kolejna prosta strona. Chodziło mi o to, żeby bardziej wyeksponować te zdjęcia, żeby nie trzeba było kombinować, żeby nie trzeba było przekładać, szukać, co z tym fantem zrobić. Ja w to wiem, ale myślę, że jak będę komuś pokazywała, to, to, to może nie zrozumieć. Czyli też miejsce na zdjęcie. Tutaj delikatnie odegnę. I to pochodzi z wydzieranki actionowej.
I już Wam pokazuję. Tutaj. Pokazywałam te papiery. One mają właśnie dużo takich elementów do wydzierania i bardzo fajnie mi się tutaj taka paczka przydała. Oraz y, elementy z elementów do wycinania, z karty do wycinania Minta i to już jest właśnie chyba z tego life'owego. Ok, kolejna strona to jest taka trochę ukryta. Tutaj oczywiście można podkleić fotkę, bo to nie jest podklejone do końca, to jest tylko na brzegach złapane. I jest to taka wsóweczka, gdzie tutaj też można zrobić ukryte zdjęcie i to się otwiera. Tu oczywiście standardowo miejsce na fotki. Znowu nie łapie, znowu nie łapie. Ok, czyli to jest niepodklejone. Też ładnie wygląda to <laughs> cudeńko, ale trochę trzeba się namęczyć, żeby zdjęcie włożyć. To się da, bo to jest jakby nie, no nie jest podklejone do końca, natomiast no nie wiem, jakoś najpierw trzeba by było chyba same kartę włożyć, włożyć zdjęcia i przykleić, żeby to miało sens. Wygląda pięknie. Ok, jeszcze na klapkach można też umieścić zdjęcia, ponieważ tam jest czternaście na dziewięć i pół centymetra, tak dziewięć na przykład, to, to, to jeszcze ewentualnie troszeczkę przycięte zdjęcia też myślę, że spokojnie będę mogła umieścić. No i kolejne to jest belly band. Belly band z miejscami na zdjęcia, czyli to jest mata jednostronnie oklejona i nieoklejona w ogóle, plus karta z kolekcji. Starałam się zrobić w ten sposób w ogóle każdą z tych stron, że coś, co pojawia się tu, gdzieś pojawia się również tu, czyli motyw kropek, motyw liści, tutaj motyw liści i tutaj ten motyw liści też tak jest, gdzieś się przewija. Tak samo tutaj są takie te liści i kropeczki, żeby to było spójne, bo nie wszystkie Actiona papiery są spójne. <laughs> Czasami trzeba się troszeczkę namęczyć, żeby, żeby to zrobić. No i tutaj mamy kieszeń, dechy, no i liście klonowe chyba. Więc bardzo prosta rzecz. No i ostatnia część to jest już książka. Taka książeczka troszeczkę zygzakowa. O, przepraszam. Na trzy zdjęcia i ewentualnie tutaj kolejne. Jeżeli jest potrzeba, zobaczymy, ile tych zdjęć będzie. Jeżeli słyszycie jakieś chrapanie w tle, to ja bardzo Was przepraszam, ponieważ obok mnie jest mój pies, który <laughs> trzy dni biegał po dworze, ciągle na działce i on jest po prostu tak zmordowany, że jak się położy, to zasypia z chrapaniem przeogromnym, więc jeśli coś w tle słychać, to nie ja chrapię, tylko mój pies. Ok, ostatnia strona to jest już taka strona okładkowa.
I tutaj wrzuciłam kartę. Coś mi się tu zblokowało. No dobra, później wiem. Tutaj jest taka rameczka, że jeżeli będzie mniejsze zdjęcie dziewięć na trzynaście, to ono może tutaj być włożone jako taka dekoracja. Natomiast karty, które tutaj są, to są karty dziesięć na piętnaście oraz karta z kolekcji. No, teraz, no teraz nie chcę wyskoczyć. No trudno. <clears throat> Tył bardzo prosty, czeka na moje logo. Sam album jest dosyć gruby. Jak dojdą zdjęcia, to myślę, że jeszcze mi się troszeczkę zbolduje, więc na pewno muszę pomyśleć nad jakimś fajnym zapięciem, solidnym zapięciem, ale myślę, że to jest, to jest jakaś gumeczka. Pokażę. Jak zmontuję, to pokażę. Ok, mam nadzieję, że album Wam się spodobał. Jest bardzo kombinowanym albumem. Bardzo zależało mi na tym, żeby papiery Actiona w nim użyć, bo, bo nabyłam ich trochę, no i powoli staram się jakoś je zagospodarować. No i mam nadzieję, że Wam się podobał. <laughs> Ok, do zobaczenia przy kolejnym filmie. Cześć!